Patrz na kalendarz, lato znów spotkać się z nami ma ochotę. Słońce przygrzewa, zmienia świat, maluje twarze w bieli złote. Pójdźmy na długi spacer w aleje, nawet gdy spadnie letni deszcz. Spod parasola się roześmiejesz. Jaka pogoda? Jaka? Już wiesz? Pogoda na uśmiech, pogoda na humor, pogoda na biegi, biegi? Na biegi przez park, pogoda na lody, lody! Pogoda na kino. Pogoda na łąkę, pogoda na żart. Spójrz na przechodniów, każdy z nich za okularów ciemnych zerka. Słońce zaprasza wszystkich dziś, opalonego chce grać berka. Nawet ponurak się roześmieje, kiedy zatańczy zielony liść. Do wszystkich ludzi lato się śmieje, ty też na spacer możesz z nim iść. Pogoda na uśmiech, pogoda na humor, pogoda na biegi, biegi? Na biegi przez park, pogoda na lody, lody! Pogoda na kino, kino. Pogoda na łąkę, pogoda na żart. Pogoda na uśmiech, uśmiech! Pogoda na humor, humor! Pogoda na piegi, piegi? Na biegi przez park, pogoda na lody, lody! Pogoda na kino, kino! Pogoda na łąkę, pogoda na żart.
Witamy serdecznie wójta gminy Bobrowniki Arkadiusza. To dzięki temu gospodarzowi możemy dzisiaj dla Państwa zorganizować piknik. To się nazywa dobre wejście, panie wójcie.
Zaczniemy od dzieci klas młodszych. Dziewczynki mają pierwszeństwo. Uwaga, trzecie miejsce, Nella Smarczyk.
Dwa ex aequo drugie miejsca to jest Oliwia Elsner i Natalia Łukasik. Już stoją, tak? I miejsce pierwsze Kamila Wyparło. Kamisia, brawo! Brawo. Przechodzimy do chłopców. Miejsce trzecie Bartek Twardokens. Drugie miejsce Dawid Duda. I pierwsze miejsce Mateusz Balcerzak. Jest! No. Dziękuję, dziękuję. Dobra, i dzieci klas starszych, dziewczynki. Trzecie miejsce Emilia Łukasik. Dwa ex aequo drugie miejsca Kinga Niedbała i Ania Pawlikowska. I miejsce pierwsze Amelia Zawodniak. I chłopcy, tutaj też mamy dwa ex aequo trzecie miejsca dla Miłosza Krawczyka i Michała Gwoździa. Drugie miejsce dla Pawła Pełki. I miejsce pierwsze zajął Paweł Ciepliński. Chcieliśmy również rozdać cztery wyróżnienia dla przedszkolaczków. Szymona Balcerzaka, dla Kaliny Jacykowskiej, dla Jagody Nabrdali i dla Kuba Włodarczyka. Zapraszam te maluszki. Dziadek, gdzie Jagoda? Maluszki naprawdę były świetnie. <laughs> Tak, wołam cię. To jest właśnie laureat pierwszego miejsca Paweł Ciepliński. Pierwsze miejsce. Tak. Gdzieś się kolei, w kolejce każdy coś dostaje.
Mamy jeszcze taki bardzo drobny, mały i słodki upominek dla